Stanisław Soyka ciężko chorował. W walce o zdrowie schudł 30 kg. Może się panu poprawić. Stanisław Soyka, wybitny polski jazzman i multiinstrumentalista, znany z takich przebojów jak Tolerancja, Na miły Bóg, czy Cud niepamięci, zmarł 21 sierpnia w wieku 66 lat. Muzyk miał być obecny na ostatnim dniu festiwalu w Sopocie, który z powodu tej informacji przerwano w połowie. Ostatnie lata ciężko chorował. W 2022 roku Grażyna Łobaszewska, która przygotowała trasę koncertową jako ukoronowanie 5 dekad swojego dorobku artystycznego, podzieliła się z fanami smutną wiadomością. Na jednej z platform społecznościowych opublikowała oświadczenie, wyjaśniając powód nieobecności Stanisława Soyki. Jak doskonale wiecie, podczas nadchodzących koncertów jubileuszu mojego 50-lecia pracy scenicznej na scenie miał towarzyszyć mi mój wielki przyjaciel, Stanisław Soyka. Z przykrością muszę jednak ogłosić, iż z powodu ciężkiej niedyspozycji zdrowotnej, Stanisław nie będzie w stanie wystąpić przed państwem. Napisała wokalistka, nie zdradzając szczegółów dotyczących stanu zdrowia legendarnego muzyka. Stanisław Soyka nie żyje. Stanisław Soyka, który od dekad cieszył się uznaniem w świecie muzyki za swoje oryginalne kompozycje i interpretacje, już wcześniej wzbudzał zainteresowanie swoją walką o lepszą kondycję. Artysta przeszedł znaczną przemianę, redukując wagę o 25 kg po zaleceniach lekarzy. W 2023 roku w rozmowie z Twoim Stylem opisał moment, w którym dowiedział się o swojej chorobie. Miałem przebudzenie w tej sprawie jakieś 4 lata temu. Ważyłem 123 kilo. Przyjaciółka, pani doktor, zmierzyła ciśnienie i mówi, na badania. Poszedłem na tygodniowy przegląd do Łodzi. Wspaniali lekarze przejrzeli mnie na wszystkie strony i okazało się, że mam cukrzycę typu 2. Powiedzieli, że na razie nie muszę brać insuliny, tylko piguły i się monitorować. Ale jak pan zrzuci 30 kilo, to się może panu poprawić. Miałem cukrzyków w rodzinie, więc wiem, że to choroba utrudniająca życie.
Pomyślałem, oho, jeśli coś jest w moich rękach, to ja to zrobię. I na razie mi się udaje. Zmieniłem mocno obyczaje żywieniowe, zrzuciłem te 30 kilo, potem z 10 wróciło, ale czuję się dobrze i mnie to napędza. Można się naprawiać, mówił. W 2024 roku muzyk niespodziewanie pojawił się na festiwalu w Opolu, dając występ, który oczarował publiczność. Festiwal rządzi się innymi prawami, inaczej wygląda logistyka, organizacja, trzeba się adaptować. To jest trudne, ja nie przepadam za festiwalami. Poziom chaosu jest czasem deprymujący, mówił wówczas.